Ty się gapisz? Witam serdecznie w kolejnym odcinku Delirium Pląs z serii Dragon Ball Xenoverse. Kontynuujemy nasze przygody, jeśli chodzi o wielkiego wojownika Delirium. W poprzednich odcinkach walczyliśmy z Cellem, udało się go pokonać i teraz zobaczymy, co jeszcze dla nas Trunks ma przygotowanego, z jakimi problemami sobie znowu nie radzi biedak. Leży pokonany Mira. A Trunks w poprzednim odcinku nam pierwszy raz w życiu pomógł i walczył. Niesamowite. Albo jednak nie pokonaliśmy Miry.
He's still hiding some of his full power.
I'm here, Mira. That'll be all. Let's retreat for today.
Uciekają przed nami, <laughs> bo się boją.
What's wrong, Gohan? Oh, I'm sorry. Are you scared of my return?
We're done here. This is going to be most interesting.
We'll have to settle it later.
Zobaczymy później, no okej, nie ma problemu.
Bye.
Damn, they got away.
Jak zawsze.
So tell me, what happened to Gohan? We should probably go back.
O, musimy pomóc Gohanowi. Ale zły początek.
Gotta take it from here.
Cell jest wściekły.
Oh, thanks to my Saiyan cells, returning to health from a near-death experience has only made me even more powerful. <laughs> What's so funny? Have you gone insane or something?
No, that's not it. My own pride killed my father. I'm happy that I can avenge him. That's why I...
Damy sobie lekarstwo, żeby Gohan przeżył. Ale widzę, że mu nie wraca.
What happened to Gohan? All of a sudden, he's... It must be Mira.
A.
Gohan's power is dropping fast.
No nie jest zbyt dobry początek.
Defeat Cell. Don't give up, Gohan!
Ale trzeba po prostu zamienić Super Saiyanina.
It can't be.
Are you?
I'm in Otherworld. I needed to talk to you, so King Kai is helping me talk to you. Come on, Gohan. You still haven't used your full power yet. Unleash your power.
Nie!
Do it!
Zablokowaliśmy. Nie zablokowaliśmy. O, ale, a, zabolało, zabolało strasznie. A, chyba będziemy się znowu ratować kapsułą z energią. Dobrze, Gohan, pięknie. Nie! A, uciekajmy stąd! Połowa życia, no nie. Jaka wymiana. Dobrze, Gohan. Za dużo mu nie pomogliśmy, poradził sobie sam w sumie. Dostaniemy pewnie słabą cenę.
You're going to get much, much stronger.
No B. A, to jest takie.
Don't slack off on your training.
I mamy następny poziom. Epicki pojedynek na Kamehameha.
Impossible! How can I? He did it!
Yes! Yes, I did it!
Yamcha.
Amazing. He actually...
Tyłek Vegety.
He won.
Jaki piękny. Udało nam się zakończyć. Tak jak mówiłem, po pokonaniu jakiegoś większego przeciwnika możemy sobie skoczyć od razu do Zico, który będzie miał pewnie dla nas dwa Zico. No Zico, co masz coś dla nas? No, pokonałem Freeza i co? Nic. Nic dla nas nie ma. Okej, więc szybki powrót do Trunksa i zobaczymy, co jeszcze możemy zrobić.
And now we bring you breaking news on the android threat. Bridgetown, just south of West City, is at this time under attack.
Pokonaliśmy Cella w tym znanym timeline i teraz będziemy w timeline, timeline Future Trunksa? Ciekawe? Czyli Trunks, z którym współpracujemy, sam się cofnie, żeby pomóc sobie w przyszłości. Albo my będziemy musieli się cofnąć, żeby mu pomóc. I pokonać androida. Czy jak on nie żyje?
This... this is my...
Znika.
Wait a second. What's going on?
Trunks, your existence is in jeopardy now. The future is just about to change.
Ale chyba coś jest nie tak.
What do you mean?
To jest tylko jego cień.
Probably the workings of those two.
Wait, they want to change history? Erase me completely? Supreme Kai of Time, what should I do?
Nie panikować?
Calm down. It's dangerous for you to act now because your existence is ephemeral.
Widzisz? Dobrze mówię.
However, we don't have much time left. Could you stop those two?
Mogę spróbować, ale nie obiecuję. Ależ mamy piękną wakacyjną koszulę.
Who are you?
Hey, look, seventeen. Seems like there are other people to look after besides Trunks.
No i osiemnastki, muszę pokonać osiemnastkę i siedemnastkę.
I think I'll make you our plaything.
You monsters! Not without a fight! I'll avenge Gohan!
Huh. You just don't give up, do you, kid? Always manage to piss me off.
E, są takie silne. Albo są jednak takie silne?
I'm gonna beat you like a rug!
Nie chcę spoilować, ale... A, <laughs> to zabolało. Future Gohan... Kurde, nie, da, nie dadzą mi powiedzieć. Future Gohan pojawił się właśnie w nowej serii Dragon Ball Super, która właśnie trwa. I zapowiada się jeden z ciekawszych wątków.
I'm gonna beat you like a rug!
Nie!
Dobra, uda się zablokować. Nie, trzeba wykończyć najpierw osiemnastkę, ale znowu musimy się uleczyć. Coś bardzo leczenia. Teraz powinno być dobrze. Dwa razy atak mieczem już jest w porządku. Oraz Super Saiyanin. I od razu super atak. I osiemnastki nie ma. Pora na Androida numer siedemnaście. Czy siedemnaście odnosi się do jego wieku, czy do innej wielkości jego ciała? Nigdy się nie dowiemy. Ale mamy szansę go pokonać bardzo szybko. Troszkę musimy sobie podładować, żeby a, mieć energię na dalszą walkę. Ależ rzut ciekawszy. Nie uciekaj, nie uciekaj. Proszę. Jesteśmy najsilniejszym Super Saiyaninem.
Really something. Well done.
O, i dostaliśmy całkiem, dobro, całkiem dobrą cenę. Okej, i myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. W następnym będziemy oczywiście kontynuować. Zobaczymy, czy poradzimy sobie z problemem Trunksa, który jest coraz większy, bo on znika. I czy uda nam się pokonać androidy z jego czasów. Z jego linii czasu. Czy coś tam. Trzymajcie się, Delirium Pląs. Na razie.